Cześć. Niech was Bóg błogosławi. Jestem w Siemianowicach Śląskich. Przyjechałem tutaj zobaczyć miasto poświęcone Niepokalanemu Sercu Maryi. Przyjechałem z Katowic tym tramwajem numer trzynaście. Dość dużo znaków dzisiaj było związanych z liczbą trzynaście, poświęconą Maryi. To miasto jest poświęcone Niepokalanemu Sercu Maryi przez prezydenta Rafał Piech, znakomity prezydent.
Pokój niech będzie z tobą. Umiłowana, wypocznij sobie, nie męcz się więcej. Czuję, jak jesteś wyczerpana. Odczułam twoją obecność. Wzmocniłeś swą obecność, Jezu? Tak, wzmocniłem moją obecność, abyś zrozumiała, Vasulo. Znam dobrze twoje możliwości. Tego dnia byłam szczególnie zmęczona, ale nie mogłam powstrzymać się od czytania i pracy. Odczuwałam obecność Jezusa wszędzie. On próbował mi coś powiedzieć.